Jest 13:38. 18, nie 19, jak mówiłem wcześniej, września. Nie będę pokazywał siebie, bo już nagrałem jeden film czy dwa, jak wyglądam, jak mi nagle spada nastrój. To się tak ładnie mówi, nastrój. Oklapuję po prostu wszystko. <coughs> I mam chwilkę czasu do godziny 14, bo muszę pojechać i komuś coś pomóc. W każdym razie ludzie mówią często: ty tak nic nie robisz, nie pracujesz, nic nie robisz, co ty robisz cały dzień? No właśnie, co ja robię cały dzień poza tym, że nic nie robię podczas tego dnia? Bardzo często jest tak, że jeżeli nie mamy pracy, nie możemy pracować, nie możemy zarabiać pieniędzy, nie możemy 8 godzin wytrwać w pracy, to możemy zawsze coś zrobić. Na przykład możemy posłuchać muzyki, jak ja zaraz posłucham sobie przez pół godziny, ale też możemy powiedzieć: słuchaj, ja nie pracuję, na przykład do kolegi, ja na przykład nie pracuję, słuchaj, to ja ci pomogę, nie? Pomogę ci tam w czymś. Mogę ci pomóc, mogę ci zawieźć, mogę ci odebrać, mogę gdzieś pojechać, tylko daj mi na paliwo, mogę ci popilnować kogoś, czegoś, mogę ci pogłaskać psa, mogę ci pogłaskać kota, jeżeli pracujesz 16 godzin w nocy przez cały tydzień i kot jest smutny, to ja mogę go pogłaskać. Tak, tak, mój kolega, mój sobowtór jest masażystą, ma firmę, która normalnie założył sobie firmę i on masuje psy. Ja powiedziałem, żeby mnie zatrudnił do siebie, bo ja będę masował koty, tak? Także zawsze można coś zrobić, nawet jak się nic nie robi, można w jakimś wolontariacie pracować. Można coś, nawet drobną rzecz, nawet możemy wyjść <clears throat> i pomóc mamie w czymś, albo tacie, albo dziadkowi, albo pradziadkowi. Zapalić świeczkę na cmentarzu Józkowi z Lwowa. Wszystko można. Zawsze można coś zrobić. Człowiek może być bardzo zajęty. To nie jest tak, że się człowiek, no już nie będę gadał, gapi tylko w ścianę i słucha muzyki. Płyta, jeszcze muszę powiedzieć, płyta, którą już pokazywałem, James Plotkin, Paul Nielsen Love. James Plotkin gra na gitarze, ale ta gitara trochę dziwnie brzmi, brzmi jak bas barytonowy, czyli gitara barytonowa.
Per Nilsson-Love jest perkusistą niesamowitym. Też po przejściach wyszedł z raka, ale nie przeszkadza mu nic w tym, żeby <coughs> wyjść z raka, dobrze się czuć, grać na perkusji i jeszcze sobie popalać papierosy. Płyta wydana przez Rune Grammofon, Death Rattle. No i właśnie tutaj mam od Andrzeja tego winyla se pożyczyłem i jakoś nie chcę mu oddać, on się nie dopominał, bo mam dużo płyt, ale w końcu mu oddam. Do Andrzeja też odwiedzę. Może uda się mi go pokazać, może się zgodzi. O, jeszcze raz. Głośno, musi być głośno.